Witam wszystkich serdecznie, Sarna się wita. Ponieważ apparently nie rozwiałam wszystkich <laughs> tematów gorsetowych, no to jedziemy z tematem, jedziemy dalej z gorsetami, żeby też nie przeciągać. Co mnie zainspirowało do tego filmu, to to, że na pewnej grupie gorsetowej trafiłam na post, gdzie dziewczyna właśnie napisała, że zainteresowała się tematem gorsetów, ponieważ zobaczyła na moim kanale i że słyszała, że da się stracić od 6 do 15 cm w talii. I dlatego <laughs> nagrywam ten film. Postanowiłam odnieść się do sporej ilości faktów i mitów na temat gorsetów, więc mam nadzieję, że rozwieję wszystkie wątpliwości. Jeżeli oczywiście będziecie mieli jeszcze jakieś, no to wiadomo, no to uderzajcie do mnie po prostu i będziemy o tym rozmawiać. Ale ogólnie no to zebrałam te takie najpopularniejsze, takie, z którymi najczęściej się spotkałam i jedziemy. Tylko najpierw woda. Podobno w gorsecie nie da się oddychać. Czy to prawda? Może ja w tej chwili mam na sobie gorset. Jeżeli będę w stanie nagrać ten film do końca, no to to znaczy, że da się w tym gorsecie oddychać. Prawda? Jeszcze jeżeli mi nie wierzycie, to nawet wykorzystam to oto cudo. To jest miarka krawiecka i zaraz zobaczymy, ile ja w tej chwili mam w talii, żebyście nie mieli wątpliwości, że to jest taki true gorset, nie? Proszę bardzo. Mierzymy się. Ech, chodź tu. No i jest 56 cm. O, proszę ja Was bardzo. To nie jest mocno zawiązany gorset. To jest gorset zawiązany tak całkiem wygodnie, całkiem optymalnie, żeby po prostu mi było wygodniej, żebym ja się szybciej nie zmęczyła. Także czy da się oddychać w gorsecie? No, da się. Oddycham. Proszę, da się. Udowodniony, mit obalony, jedziemy dalej. Podobno gorset jest tylko dla szczupłych ludzi. Otóż jest to absolutny bullshit, ponieważ jeżeli ktoś jest z natury szczupły, to nie do końca ma co tym gorsetem ściskać. Więc na logikę nawet, jeżeli mamy kogoś, kto ma jednak większą tą warstwę tłuszczową, no to ona jest dość elastyczna, z nią można faktycznie działać. I jeżeli taka osoba założy gorset, to ona może osiągnąć znacznie, znacznie większą redukcję niż taka osoba jak ja, gdzie ja naturalnie mam w talii 60 cm, ale no tutaj są żebra. Tutaj są żebra. Ja nie mam tutaj tego tłuszczu, który mogłabym ściskać, co najwyżej trochę mam go na tyłku, ale no na tyłek nie zakładam gorsetu. Więc jeżeli macie tkankę tłuszczową, to tym bardziej gorset jest dla Was. No bo osoby szczupłe no dużo sobie nie zredukują w ten sposób, więc w zasadzie jedyne co, no to po prostu ładnie to wygląda.
Także obalam ten mit. Kolejny mit jest taki, że gorsety są tylko dla kobiet. Absolutnie jest to nieprawda. I jak tutaj, o tutaj ja Wam pokażę takiego jednego pana. I popatrzcie sobie na ten oto piękny filmik i powiedzcie mi, czy gorsety są tylko dla kobiet. Nie wiem, ile trwa filmik, dlatego <laughs> pokazuję dalej. Ale tak, jak zobaczyłam tego pana, to miałam takie ubycz. Teraz możemy rozmawiać. Inna sprawa, że na przykład z tego, co pamiętam, bodajże Emerald Queen na Pyrkonie bądź na jakimś innym pokazie altergrupy też miała męskie gorsety na wybiegu i faceci wyglądali absolutnie fenomenalnie w tych gorsetach. Tylko że różnica jest taka, że no to jest trochę tak jak garnitur. Garnitur skrojony na kobietę będzie inaczej wyglądał niż garnitur skrojony na mężczyznę, ponieważ mamy po prostu różną budowę i to w dużej mierze z tego wynika. Więc u kobiety naturalnie jest jakieś takie minimalne przynajmniej wcięcie w talii, u mężczyzn jest ono zazwyczaj mniejsze. Więc jeżeli jesteś mężczyzną i chcesz nosić gorset, to ja polecam, żebyś po prostu zamówił sobie gorset szyty na wymiar u gorseciarki, która to zrobi na Twoje wymiary, dostosowane do Twojej figury. Jeżeli jesteś mężczyzną i chcesz nosić damskie gorsety, no to ja nie mogę tego zabronić. Nie jest to może najrozsądniejsze rozwiązanie, głównie kwestie zdrowotne tutaj mam na myśli, ale no, you do you, boo boo, nie? Także ja absolutnie nikomu niczego nie zakazuję, każdy może się ubierać jak chce, każdy może nosić co chce, nie interesuje mnie to w ogóle i nie mam absolutnie żadnego z tym problemu, aczkolwiek miej na uwadze to, że no po prostu to może nie być wygodne ani no nie być do końca zdrowe. Także absolutnie obalam mit, że gorsety miałyby być tylko dla kobiet. Tutaj mam jeszcze kolejny bardzo ciekawy temat, że podobno od gorsetu da się dostać krwotoku wewnętrznego. No, tak technicznie rzecz biorąc, jeżeli na przykład pęknie Ci żebro, to tak, to jak najbardziej, to jest to do zrobienia. Natomiast od samego gorsetu, no to za bardzo nie ma jak. Wyobraź sobie, jakbyś miał na sobie taką na przykład hardkorowo obcisłą jakąś odzież, dowolną. Po prostu wyobraź sobie takie bardzo obcisłe ubranie. Czy od tego da się dostać krwotoku wewnętrznego? No niekoniecznie. No jeszcze istnieje ewentualnie cień szansy, że nie wiem, fiszbinek pęknie albo coś takiego, ale z tego co wiem, to raczej prędzej walnie taka fiszbina plastikowa, która jest za mocno naciągnięta, niż stalowa. <laughs> Także tutaj możecie bardziej uważać na te plastikowe fiszbiny, ponieważ one faktycznie, one się z czasem odginają i one mogą pęknąć. Ale realnie, czy to przebije materiał?
Myślę, że mogło się to kiedyś zdarzyć, myślę, że mogły być takie przypadki, ale jest to raczej bardzo mało prawdopodobne. Raczej nie dostaniesz krwotoku wewnętrznego. Czy noszenie gorsetu boli? No nie boli, tak ogólnie. Jakby to ująć w słowa? Powiedzmy, że masz opcję mieć na sobie t-shirt albo marynarkę, która jest stosunkowo ciasna. To jest mniej więcej taka różnica. Nie jest to wygodnie jak dres, ponieważ to jest coś, co perfekcyjnie przylega do twojego ciała i to jest taka twoja druga skóra. Więc nie jest to tak komfortowe, jak mogłoby być, ale to nie boli. Bez przesady, to nie boli. To nie jest tak, że to jest ściśnięte jakoś niewiarygodnie i po prostu boli cię wszystko po pół godziny. Tylko właśnie po prostu po jakimś czasie możesz odczuwać takie bardziej zmęczenie, taki delikatny dyskomfort po prostu. Bardziej, może kojarzycie, no dziewczyny pewnie będą kojarzyć, jak macie na sobie obcasy, to czasami jak te obcasy nie są jakieś takie ultra wygodne, to po paru godzinach zaczyna trochę właśnie w taki dziwny sposób, nawet nie to, że boleć stopa, ale tak jakby, no, czujecie tak jakby ucisk, coś takiego. I ja bym to bardziej właśnie do takiego czegoś porównała, niż faktycznie do takiego fizycznego bólu. Inna sprawa, że jeżeli macie dobrze dobrany gorset, taki szyty pod wasze wymiary, a nie na przykład jakiś taki masowo szyty, to teoretycznie nie ma prawa nic was boleć. Także no, obalam ten mit. Podobno gorsety mają rozmiary podane w calach. Tak, to akurat jest prawda. Jeżeli widzicie gdzieś na sklepie gorsety w rozmiarze S, M, L, no to ja bym kwestionowała raczej, na ile te gorsety są gorsetami. Raczej bym się zastanowiła, czy producent faktycznie szyje gorsety, czy nie szyje po prostu takich, wiecie, takich bardziej takiej bielizny. I jeżeli chodzi o te rozmiary w calach, to wygląda to tak, że ten wymiar, ten rozmiar, który jest podany, na przykład ja mam 18 cali, to to jest po prostu obwód talii, tylko że podany w calach. I to jest obwód talii przy maksymalnym związaniu gorsetu, czyli jak po prostu z tyłu w nawiązaniu nie macie żadnej przerwy. To jest właśnie ten rozmiar, który jest podany jako rozmiar gorsetu. I jak próbujecie sobie dobrać ten rozmiar gorsetu, no to zazwyczaj po prostu mierzycie swój obwód talii, odejmujecie od tego około 10-15 cm i to jest Wasz prawidłowy rozmiar gorsetu. Chyba że tam chcecie mniej, bardziej się ściskać, to już tam jest trochę bardziej elastyczne, no bo wiadomo, mniej szczuplejsze osoby są w stanie trochę mniej sobie odjąć w tej talii, a te szersze osoby są w stanie trochę więcej odjąć, więc mają trochę większe pole do popisu w tym temacie i większą też możliwość kupna różnych rozmiarów. Podobno gorset zawsze ma wiązanie gorsetowe i brykle z przodu.
Otóż, jeżeli chodzi o wiązanie gorsetowe, no to tak, no to to jest coś takiego, że w każdym gorsecie jest wiązanie gorsetowe, ponieważ to jest miejsce, gdzie jesteście w stanie dopasować sobie właśnie rozmiar tego gorsetu, dopasować go do waszego ciała. Natomiast brykla, bo nie wiem, czy wy wiecie, brykla to jest to, ja może wstanę i pokażę. To o, to, co tutaj widzicie, te haftki takie duże, to jest brykla, albo z angielskiego bask. Także to było tak informacyjnie, czy każdy gorset to ma? No niekoniecznie. No właśnie chodzi o to, że niekoniecznie. Są gorsety, które na przykład tutaj mają tak zwane swing hooksy, czyli takie zapięcia. Czasami możecie kojarzyć takie szkatułki jak były, to tam miały takie, nie? I to jest coś takiego. Ewentualnie w ogóle nie muszą mieć żadnego zapięcia z przodu. I takich gorsetów też jest sporo i one zupełnie inaczej wyglądają. Na przykład te gorsety, które są zakładane głównie pod ubranie, to one bardzo często nie mają właśnie tej brykli, żeby ona się po prostu nie odznaczała na wierzchu, na sukience, czy tam na tym, co macie na wierzch. Natomiast to jest istotna sprawa, ciężko jest to założyć, ponieważ musicie rozsznurować cały gorset na maksa, wciągnąć go przez tyłek albo przez górę, zależy co Wam wygodniej, i dopiero to wiązać wszystko do zera, nie? Także tutaj troszeczkę trzeba się więcej nagimnastykować, żeby to osiągnąć, ale jest to jak najbardziej do zrobienia, także nie zniechęcajcie się, po prostu 2 minuty dłużej Wam to zajmie. Podobno gorsety z sieciówek są słabej jakości. Otóż zależy, czego oczekujesz od gorsetu. Ponieważ możesz oczekiwać redukcji, tak jak ja na przykład w tej chwili tutaj mając na sobie ten gorset, albo możesz oczekiwać, że on po prostu będzie ładnie wyglądał. No to wtedy absolutnie dowolnie, tak jakby ciężko ocenić jakość gorsetu po wytycznych bycia gorsetem, ponieważ gorsety są różne. Są gorsety przeznaczone właśnie do redukowania talii, są gorsety do treningu talii i są też gorsety chociażby takie bieliźniane, które bardziej służą do łóżka, na sesje zdjęciowe albo po prostu jako taka pseudobluzka, ale jednak trochę bardziej fancy. No, tego jest naprawdę mnóstwo. Jest cały przekrój i niekoniecznie to świadczy o jakości po prostu. Także jeżeli oczekujesz gorsetu, który po prostu będzie ładnie wyglądał i nie oczekujesz, że on będzie jakoś niewiarygodnie zmniejszał tą talię, no to bez problemu. W sieciówkach też spokojnie sobie coś znajdziesz. Czy warto? No to powiedzmy, że to jest już inna sprawa, ponieważ gorsety w sieciówkach też swoje kosztują, a na przykład w jakimś Paper Cuts czy w Rebel Madness, no to tam możecie sobie tam poniżej 200 zł nawet upolować gorset i będzie on faktycznie redukował tą talię i prawdopodobnie będzie naprawdę wygodny. Więc może warto się zastanowić, czy warto.
Podobno wiązanie gorsetowe jest bolesne. No to tutaj jest trochę takie i tak, i nie. Ponieważ ogólnie wiązanie gorsetowe nie boli. W sensie jak wiążecie gorset, nie? No to ogólnie to nie boli. Natomiast jest jedna sytuacja, kiedy wiążecie gorset na gołe ciało. No to wyobraźcie sobie, że zakładacie sobie coś, co jest bardzo przylegające i próbujecie to jeszcze związać. W momencie, kiedy ten sznurek bądź ta wstążka, wstążka to tutaj jest bardziej problematyczna, w momencie, kiedy ją naciągacie, ona się ociera o waszą skórę. Więc koniec końców czujecie to. I to faktycznie może być ten bolesny moment, więc tutaj trzeba po prostu zrobić to sposobem, spokojnie, nigdzie się nie spieszyć, absolutnie nie wiązać gorsetu w pośpiechu, bo to faktycznie może boleć i faktycznie możecie sobie przeciąć skórę. Na plecach w sensie, nie? Tak. Ale ogólnie to chill. Ogólnie to chill, raczej nic się nie dzieje. Wstążki są bardziej bolesne niż sznurek, ponieważ wstążki mają te krawędzie, które są zazwyczaj zgrzewane i one faktycznie są w stanie przeciąć skórę. A sznurek bardziej przetrzeć, no ale wiadomo, faktycznie można sobie zrobić tym krzywdę. Lecimy dalej. Podobno częste noszenie gorsetu osłabia mięśnie pleców. Ogólnie to tak. Ogólnie to tak, ponieważ te mięśnie, które normalnie pracują, żeby utrzymać naszą pionową postawę, sylwetkę i wszystko, są dodatkowo wspomagane przez gorset, więc te mięśnie trochę mogą się rozleniwić w ten sposób i faktycznie to może prowadzić do osłabienia mięśni pleców. Dodatkowo jeszcze noszenie gorsetu wymusza oddychanie torem piersiowym, więc tak jakby ta pojemność troszeczkę się zmniejsza w ten sposób i faktycznie mamy troszeczkę płytszy oddech. No ale to też, no to niestety, no jeżeli sobie ściśniemy tutaj wszystko nawet nie jakoś szczególnie mocno, to niestety troszeczkę faktycznie płycej po prostu oddychamy w ten sposób. No jeju, no kurde, no co tu dużo <laughs> więcej mówić. No faktycznie jest, to jest akurat prawda. Podobno trening talii zwęża talię na stałe. Jeżeli chcecie w ogóle mieć dodatkowy, oddzielny filmik na temat treningu talii, to też dajcie mi znać, bo też chętnie się do tego odniosę. Natomiast czy faktycznie trenując talię jesteśmy w stanie na stałe zmniejszyć sobie talię? Celem treningu talii nie jest zwężenie talii, tylko jest dostosowanie swojego ciała i dostosowanie gorsetu przeznaczonego do treningu talii do tego, żeby można było go trochę ciaśniej zawiązać. Bo tu właśnie o to chodzi w całym sezonowaniu gorsetu też, że im dłużej nosicie ten gorset, tym bardziej wasze ciało się do tego przyzwyczaja i tym bardziej materiał też się trochę tak jakby naddaje i w ten sposób faktycznie jesteście w stanie coraz ciaśniej wiązać ten gorset, żeby coraz po prostu ładniejszą tą talię osiągnąć. Także nie, to nie jest prawda. Podobno gorset to bielizna.
No to powiedziałabym tak, gorset może być bielizną, ale nie musi. Gorset może też być częścią po prostu ubrania, tak jak ja mam w tej chwili, to jest w tym momencie dla mnie dodatek. I no, czy da się to nosić jako bieliznę? No pewnie tak. Natomiast jakby to ładnie ująć w słowa. Są gorsety, które są stworzone właśnie do tego, żeby były takie stricte bieliźniane, żeby to były bardziej takie, no ja na to mówię kusidełko. I wydaje mi się, że to jest całkiem adekwatna nazwa. Że to jest po prostu coś, co raczej zakładamy w konkretnych sytuacjach. I taki normalny gorset w takiej sytuacji oczywiście też da radę, natomiast no zdjęcie go lub robienie czegokolwiek w nim, no nie wiem, może to być słaby pomysł. Także no, w tym temacie gorset może być bielizną, nie musi być bielizną. No to jedziemy dalej. Podobno od noszenia gorsetu da się stracić od 6 do 15 cm w talii. No ja powiem tak. Jak założysz obcasy, to jesteś wyższa, ale nie urośniesz. I wydaje mi się, że to jest całkiem adekwatna analogia, ponieważ w momencie, kiedy zakładasz gorset, związujesz go, masz mniejszą talię. Ale w momencie, kiedy go zdejmiesz, to już nie masz mniejszej talii. Są przypadki, że da się, generalnie da się faktycznie wyszczuplić sobie talię na stałe, natomiast to jest bardzo duże poświęcenie i jednak spore ryzyko, bo pewnie słyszeliście przypadki tych jakichś tam pojedynczych osób, modelek, czegokolwiek, już nie pamiętam konkretnie nazwisk ani kto to w ogóle był, że faktycznie zdarzyły się przypadki, że ktoś na stałe zmniejszył sobie jakoś hardkorowo talię, ale bardzo często wiąże się to też z wycięciem żeber albo wygięciem tych żeber. Ludzie też czasami śpią w tych gorsetach, że noszą tam około 23 godziny na dobę, śpią w gorsetach, zdejmują w zasadzie tylko na przykład do mycia się. I no czy to jest dobre? No to jest kwestia sporna, nie było jakoś szczególnie badań w tym temacie, także nie mogę więcej powiedzieć. Natomiast tak nawet na logikę, no nie wydaje mi się to najlepszym rozwiązaniem, więc jeżeli chcecie spróbować czegoś takiego, no to na własną odpowiedzialność i najlepiej w konsultacji z lekarzem, ponieważ nikt, żaden bloger, żaden youtuber, żaden, nie wiem, człowiek obcy nie weźmie odpowiedzialności za was i za wasze zdrowie, więc wszystko, co robicie, róbcie z głową. Zastanówcie się dwa razy, czy na pewno nie zrobi mi to żadnej krzywdy, I dopiero wtedy zabierajcie się za gorsety i za tego typu rzeczy. Także no raczej nie da się na stałe wyszczuplić talii gorsetem. Na dzisiaj to wszystko, co dla Was przygotowałam. Jeżeli nadal macie jeszcze jakieś pytania, to oczywiście zapraszam w komentarze, możecie o wszystko pytać, ja postaram się odpowiedzieć. Jeżeli nie będę znała odpowiedzi na jakieś pytanie, to znajdę kogoś, kto będzie w stanie udzielić tej odpowiedzi i ewentualnie jeszcze wrzucę sobie na Instagramie, na Instastory, żebyście to mieli. Jeżeli chcecie więcej gorsetowych treści, to dajcie mi znać w komentarzach. Jeżeli chcecie po prostu jakieś konkretne tematy, nie? Bo ja mam tam wypisane trochę rzeczy, natomiast nie wiem, jaki one mają priorytet, bo to jest coś, co ja sobie wymyśliłam. A jeżeli jakiś konkretny aspekt Was interesuje, no to dajcie znać. Może to być, nie wiem, no myślałam o tym, żeby zrobić na przykład przegląd gorsetów w sklepach polskich, bądź ewentualnie mogłabym się skontaktować z jakąś gorseciarką i z nią umówić na przykład na nagranie filmu. Także jeżeli macie taką potrzebę, żeby mnie skonfrontować z jakimś tematem albo z jakimś człowiekiem, to jak najbardziej, ja jestem bardzo chętna, ja się niczego nie boję, ja sobie przykozaczę chętnie, także no, chyba powiedziałam wszystko, co chciałam. Wbijajcie oczywiście do mnie na Instagrama, wbijajcie na grupę na Facebooka i będzie mi bardzo miło, jeżeli puścicie gdzieś dalej ten film, żeby szerzyć dobro i gorsetową wiedzę, żeby sobie ludzie krzywdy nie zrobili, żadnych tam krwotoków wewnętrznych czy innych połamanych żeber. No i co? No i widzimy się za tydzień.